Sama nie wiem, co jest bardziej gorące. Moja kawa prosto z ekspresu, czy mój nowy pakiet prosto z drukarni. Ten pakiet nazywa się Elementarz dwudziestego pierwszego wieku i warto przyjrzeć mu się z bliska. Ja już to zrobiłam. A teraz chciałabym pokazać Państwu to, co udało mi się odkryć. Pierwsze wrażenie przy kontakcie z elementarzem to nowoczesność. Szata graficzna, tematyka tekstów, rodzaje ćwiczeń – to wszystko dzieje się tu i teraz, w świecie, który dzieci znają. Spójrzmy na strukturę serii. W pakiecie na rok szkolny mamy dwie części podręcznika, cztery części ćwiczeń zintegrowanych, cztery części ćwiczeń do edukacji matematycznej, ćwiczenia z edukacji muzycznej z płytą C D dla każdego dziecka, teczkę artysty, zajęcia komputerowe też z płytą C D, zeszyty do kaligrafii i wyprawkę. Jest z czego wybierać. Na początek weźmy na warsztat sam podręcznik, bo to przecież najważniejsza część każdego pakietu. Na pewno rzucają się w oczy duże ilustracje, zdjęcia. Niektóre są tak realistyczne, że wręcz wychodzą z książki. Ale jednocześnie te ilustracje spełniają określone funkcje w podręczniku. To jest prawdziwy realizm dydaktyczny. O, choćby tu jest ilustracja z funkcją poznawczą. Tu funkcja metaforyczna. Dla dzieci to duży plus, a i nauczycielowi łatwiej się dzięki temu pracuje. Zobaczmy teraz, jak wyglądają materiały do nauki czytania. Zacznę od strony wprowadzającej literę, na przykład E, jak elementarz. Proszę zobaczyć, ilustracja jest dynamiczna, z elementami akcji, aż się prosi, żeby o niej porozmawiać, układać zdania czy nawet opowiadania. Tutaj jeszcze taka ciekawostka. Wyrazy z omawianą literą pokazują tę głoskę w różnych pozycjach. Tu jest E w nagłosie, tu w śródgłosie, tu w wygłosie. Dla wielu nauczycieli ważnym kryterium wyboru podręcznika jest jakość tekstów do nauki czytania. Elementarz dwudziestego pierwszego wieku jest pod tym względem wzorowy. Mamy trzy poziomy tekstów przy wprowadzanej literze. Zaczynając od wyrazów z kolorystycznym podziałem na sylaby, tutaj na pasku pionowym, poprzez zielone teksty łatwiejsze na lewej, parzystej stronie rozkładówki z literą, aż do czarnych tekstów trudniejszych na stronie nieparzystej. Ale nad tym się nie będę rozwodzić, bo to jest oczywiste. Natomiast wypatrzyłam w elementarzu dwudziestego pierwszego wieku coś, czego nie mają żadne inne pakiety na rynku.
Proszę spojrzeć. Na końcu podręcznika zamieszczono teksty dodatkowe do każdej wprowadzanej litery. Te teksty są ułożone tylko z liter, które dziecko zna i mają taki sam poziom trudności jak teksty czarne na parzystych stronach podręcznika. Dlaczego te dodatkowe teksty to jest taki dobry pomysł? Dlatego, że uruchamiają w dziecku takie pozytywne myślenie. Znam dopiero kilka liter, a już tyle mogę przeczytać. Następna grupa ciekawych czytanek to pożeracze liter. One są oznaczone taką ikonką i są to teksty do samodzielnej lektury dla uczniów, którzy znają dwadzieścia trzy podstawowe litery. Jeśli ktoś szuka narzędzia do indywidualizacji pracy z dziećmi, które już czytają, to lepszego nie znajdzie. Z kolei teksty oznaczone ikoną Wspólne słuchanie wspomagają kształtowanie i rozwijanie słuchania ze zrozumieniem, ale przecież nie tylko. Również wzbogacają słownictwo dziecka. Natomiast osobną rzeczą wartą omówienia są pytania i polecenia do tekstów. Poziom trudności tych pytań jest zróżnicowany. Poczynając od prostych pytań o informacje zawarte w tekście, poprzez pytania wymagające wydedukowania odpowiedzi, aż po pytania ogólne, które wymagają odwołania się do posiadanej wiedzy i doświadczeń. Świerszczyk, bohater pakietowy, który się przewija przez cały podręcznik i spełnia bardzo wyrazistą funkcję wychowawczą, a jednocześnie jest przesympatyczny, dowcipny, jakby prosto ze świata dziecka. I jestem pewna, że z takim pomocnikiem jak Świerszczyk, to te wszystkie kwestie wychowawcze pójdą znacznie łatwiej. Ja osobiście bardzo doceniam elastyczność pracy, jaką daje mi Elementarz. Tu świetnym przykładem jest edukacja przyrodnicza, nazwana Przygody Przyrody. Stanowi ona osobny kurs i mimo tego, że jest wpisana w każdym kręgu tematycznym w konkretny temat i dzień, to nauczyciel może ją przesunąć na inny dzień. I to nie zaburza mu pracy. I teraz proszę zobaczyć. Realizuję taki temat z przyrody, a potem płynnie przechodzę do ćwiczeń, które są w osobnym zeszycie, ale są spójne z tematami z książki. I bardzo fajnie, pomysłowo do niej nawiązują. Dzieci robią ćwiczenia, korzystając z wiedzy podanej w podręczniku. Wielki plus. Ilustracje. Nauczyciel nie musi przynosić dodatkowych albumów, zdjęć. Wszystko, co dziecko powinno zobaczyć, jest w pakiecie. Akurat przyroda jest wyjątkowo dzieciom bliska, więc dobrze, że pomyślano o umieszczeniu w książce ciekawostek przyrodniczych, zabawnych faktów. To na pewno ujmie dzieci.
A zobaczcie, co odkryłam na końcu każdego tygodnia nauki. Odkryłam Dzień Odkrywców. A co to jest? To podsumowanie wiedzy i umiejętności nabytych w danym tygodniu w postaci ćwiczeń i gier, z akcentem na współpracę w grupie. Przy czym nauczyciel ma możliwość wyboru nie tylko formy pracy w tym dniu, ale też powtarzanych treści. Można się skupić na utrwalaniu albo można realizować specjalny scenariusz dostępny w obudowie. W tych scenariuszach dnia piątego jest więcej zajęć z pedagogiki zabawy, trening pamięci, zajęcia z rozwoju kreatywnego myślenia. W ogóle te ćwiczenia stawiają na utrwalanie przez główkowanie, bo takie są wymogi dwudziestego pierwszego wieku. Spójrzmy teraz na matematykę. Od razu powiem, że matematyka jest w elementarzu potraktowana szczególnie. Nie jest zintegrowana z pozostałymi edukacjami, znajduje się w oddzielnych publikacjach. No i znowu dzięki temu nauczyciel ma dużą elastyczność w planowaniu zajęć. Są cztery godziny matematyki w tygodniu i nauczyciel może nimi dowolnie żonglować. Jeśli potrzebuje na przykład więcej czasu na polski czy przyrodę, to matematykę przesuwa na inny dzień i nic się nie stanie. Specjalne strony Matematyka bliżej życia wizualizują treści matematyczne. Układ treści jest zmodyfikowany w stosunku do tradycyjnego w taki sposób, aby nauka była ciekawsza. Dlatego na przykład wprowadzanie liczb jest szybsze. Cztery zeszyty ćwiczeń matematycznych też są przyjazne dla dziecka. Widać, że dla nowej ery matematyka się po prostu liczy. A przecież ten przedmiot jest coraz ważniejszy w obecnych czasach. Kolejna rzecz, która świadczy na korzyść elementarza, to wychowanie muzyczne. Dziecko dostaje podręcznik i płytę C D. Tylko dla siebie. A z kolei w podręczniku są tak zwane kartki ze śpiewnika, żeby uczeń mógł sobie stworzyć właśnie swój śpiewnik. Także każdy uczeń ma płytę, którą może zabrać do domu. Ma teksty piosenek i wspólnie z rodzicami śpiewa piosenki poznane w szkole. A to nie wszystko, bo jest jeszcze zupełnie nowatorski blok zajęć Muzyka i zdrowie. On zawiera na przykład ćwiczenia relaksujące i polisensoryczne, które wspomagają rozwój psychoruchowy i intelektualny dziecka. Według mnie to fantastyczny pomysł. W elementarzu dwudziestego pierwszego wieku jest jeszcze teczka artysty, dołączona do pakietu podstawowego. Zobaczmy, co tam ona ma w środku. Projekty plastyczno-techniczne, dużo elementów do wycinania, kolorowanki. Wszystko tak zrobione, że dosłownie zachęca do praktycznego działania. Będzie mnóstwo świetnej zabawy z tą teczką.
Gdybym miała podsumować to, co zobaczyliśmy, bardzo mi się podoba ten elementarz dwudziestego pierwszego wieku. I zawartość, i nawet sama nazwa budzi takie miłe skojarzenia. Widać, że jest to dobrze przygotowana seria. Na mnie robi wrażenie duża ilość ćwiczeń zachęcających do współpracy w grupie, do kreatywnego myślenia, do rozwijania talentów. Dzieci na pewno to docenią. A jeśli idzie o zalety z punktu widzenia nauczyciela, po pierwsze, materiału jest tyle, że nauczyciel, jeśli nie chce, to nie musi nic więcej przygotowywać. Ma mnóstwo różnorodnych zasobów dostosowanych do potrzeb uczniów. Po drugie, solidna i bogata obudowa do każdej edukacji. A co to oznacza w praktyce? Więcej narzędzi do przygotowania ciekawych zajęć. I po trzecie, ta seria naprawdę umożliwia nauczycielowi pracę zgodnie z jego stylem nauczania. To jest właśnie szkoła dwudziestego pierwszego wieku.